No dawaj buziaka!
Jasne.
Ale syf.
Jak po włamaniu.
Trzymaj palec na spuście.
Ile jeszcze chcesz mnie tu trzymać? Cyrkonie mi poodpadały z paznokci! Ludzie z wytwórni już mnie szukają. Każdego dnia...
Gdzie jest Lina Malina?
Ja jestem Lina Malina, księżniczka Dogtown. Wyciągnij mnie stąd, a może dam ci się zaprosić na kolację.
To twój szczęśliwy dzień.
No już, Bolec. Nie gap mi się na cycki, tylko daj w łeb temu fagasowi i wieź mnie do domu.
Zamknij się, głąbie! Ten typ w kabinie to Tul. Mój kumpel i wspólnik.
A mnie się wydawało, że my mamy pojebany układ.
Chodźmy na górę, zanim on się rozkręci. Wszystko ci wyjaśni.
Dostałem robotę, żeby uwolnić Linę. Kontrakt skierował mnie tu, do Brainporium. A nie widzę nikogo innego pod kluczem.
Kurwa! Musiał podrzucić zlecenie fikserowi, zanim odciąłem mu połączenie. No nie wierzę, kurwa. Po prostu nie wierzę. Przecież z miejsca widać, że to lipna fucha. Czy on ci wygląda jak lina malina?
Nie wzrusza mnie twoja historia. Wypuść ją.
Spokojnie, Szan. Spokojnie! Jesteście siebie warci. Pierdolnięci porówno.
Wiedziałam, że można na ciebie liczyć. Masz w oku błysk prawdziwego fana. No dawaj buziaka!
Jasne.
Pamiętaj, żeby lajkować moje wrzutki. Ciao!
Dobra robota.
Krótka piłka. Myślałem, że dłużej mi z tym zejdzie.
No nie wierzę, kurwa. Po prostu nie wierzę.
Masz u mnie bilet do Republiki w pierdolu, dupku. Moje miśki cię przebolcują jak trzeba.
Nic osobistego. Zlecenie to zlecenie.
Weź spierdalaj. Nie, czekaj. Zlecam ci, żebyś spierdalał. Dostajesz kopa w dupę zaliczki i drugiego, jak się tu przybałętasz z powrotem.